Hej, cześć, siemanko, widzimy się w kolejnym odcinku na kanale KaczeRady. Tym razem jest to dzień jedzenia z Kaczym. Droga do sceny trzy tysiące dwieście kalorii. Lecimy. Krojenie. Dobra, piersi wyszło sześćset gram, więc wyjdzie na trzy razy. Będę miał jutro na obiad, do pracy i tam na piątek. Dobra, potrzebujemy wlać trochę oliwy z oliwek. Wymieszamy, przyprawimy, odstawimy na chwilę i później wrzucimy do smażenia. Dobra, potrzebne nam przyprawy: sól, pieprz, papryka słodka, chili, czosnek i przyprawa do kurczaka. Generalnie chili, jak ktoś nie lubi ostrego, to nie musi używać, ale wydaje mi się, że jest lepszy smak. To teraz tak, do naszej oliwy wsypiemy, nie żałujemy sobie przyprawy do kurczaka. Dobra, myślę, że tyle. Jak wymieszamy, będzie ok. Chociaż może jeszcze. Ja lubię, jak kurczak jest żółty. Ma fajny smak. Dobra, myślę, że jednak powinno starczyć. Dosypujemy dalej resztę przypraw, odrobinę zaledwie. Ale no nie będę Wam pokazywał, bo niewygodnie mi sypać, więc widzimy się za sekundę. Dobra, kurczak jest przyprawiony, niech sobie postoi z godzinkę i wrzucam, wrzucimy na patelnię. Bym zapomniał, będą nam potrzebne jeszcze dwie rzeczy do, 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 do jedzonka na dzień z Kaczym. Papryczka i cebula, kroimy w kosteczkę. Oraz koncentrat pomidorowy. O tym dowiecie się później. A dodatkowego przepisu będzie mi to potrzebne. Nie wiem, pierwszy raz to użyję, więc nie wiem, jak to działa. Dziś gotowiec na szybko zobaczymy. Dobra, generalnie to sobie działam. Pamiętajcie w ogóle, najważniejszy jest czas, więc makaron, jeden kurczak, drugi wlatuje, pa. Czas jest najważniejszy, nie kupicie go. Kurczaczek przerzucony na troszkę mniejszy ogień. Niech one się tak lekko podsmażą i widzimy się, jak coś się będzie z nimi działo. Dobra, coś się tu zaczyna dziać, więc wlatuje pach, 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 porcja warzywek, cebulka i papryczka. Ładnie kolorowo fit, więc poddusimy to troszkę.
Dobra, tu i tu coś się dzieje, makaron już wyłączyłem. Tutaj już mięsko się nadaje do ogarnięcia. Do dodania tego będzie nam potrzebny koncentrat, więc wrzucamy. Zaraz Wam powiem dokładnie, ile wyjdzie gram, ale no tak na oko zobaczycie za chwilkę. Generalnie poszedł jednak cały i puszczamy dalej. Cyk, wymieszamy to, trochę wody zaraz dolejemy. I tak mi to zgęstnieje przez noc, także żeby aż taki suchy boks nie był, trochę wody i mieszamy jeszcze raz. Oczywiście, żeby to nie było bez smaku, więc papryka słodka, pieprz, sól, trochę czosnku i może ciupinkę bazylii. Będzie na jutro do pracy, więc w jutrzejszym dniu jedzenia będzie, no zobaczycie jutrzejszy dzień jedzenia. Ale żeby nie było nudno, to skoro robię, to pokażę Wam i ten posiłek, chociaż no tu nie będzie już większej filozofii, wrzucam do mięska przyprawionego ten sosik, dam recenzję, jak smakuje. I tak, prosto, wydaje mi się, że max prosto ugotowałem dwa posiłki, bo po prostu już dorzuciłem tutaj makaron. O, właśnie wy, wyłączam. Tutaj mamy drugi porcję. Tutaj będzie czterysta, o Jezu, dwieście makaronu, czterysta piersi, piersi. Tutaj jest, tutaj jest dwieście piersi, papryka, cebula i sto makaronu. Oczywiście wszystko, cały ten dzień będzie podliczony w fitatu, będzie wszystko tutaj gdzieś widać. Tymczasem z Wami się żegnam, posiłki przygotowane, posiedzą sobie tutaj i jak się schłodzą, to schowam do lodówki i będzie na boksy. Także widzimy się kolejnego dnia. Pozdro. Generalnie spróbowałem tego sosu, ale na początku to był mdły w ogóle, ale dodałem trochę soli, pieprzu jest ciut lepszy, ale takie mocne sześć na dziesięć. Zobaczymy, jak zjem z makaronem, ale no słabo. Za to ten łatwy, szybki, dojebany.
Siemanko, widzimy się w dniu jedzenia z Kaczym. Lecimy, jest czwarta czterdzieści, zaczynamy dzień. Generalnie nic teraz nie będę jadł, tylko pokażę Wam, co zabieram sobie do pracy. Pach, pach, sante, wafle z solą himalajską, sto dziesięć gram. No i oszamię je tam w międzyczasie przy kompie, jak będę pracował. Lecimy dalej. Dobra, w pracy jakoś zapchały mnie te wafle, więc nie zjadłem tego boksa. No i lecimy z drugim posiłkiem. Właśnie wczoraj przygotowany kurczaczek z makaronikiem. Sobie szamię. No i generalnie tam jestem chory, chociaż już powiedzmy mm, wyleczyłem się. Mam jeszcze ten antybiotyk do piątku, ale to nie o tym, żeby się żalić, tylko na przykład właśnie co robić, żeby wyzdrowieć szybciej. Całkiem spoko, na pewno musimy dostarczyć witamin i tak dalej. Bardzo ważna jest witamina D, której niestety jest mało w zimę, bo jest ona syntetyzowana ze słońca przez nasz organizm. No dlatego polecam suplement D trzy z K dwa. Jest bardzo popularny, kosztuje około dwadzieścia złotych na K F D, jest sporo tabletek, więc polecam, dwa tysiące jednostek w ciemno można brać. Do tego polecam omega trzy, bo zazwyczaj nie jemy tłustych ryb, a tam są głównie zawarte te kwasy. No i witamina C jest taka popularna. No i generalnie dużo takiej syntetycznej, dużo takiej w tabletkach to nie polecam łykać. No ale właśnie w tym moim jedzonku jest jej dość dużo, bo mamy i paprykę, bardzo dobre źródło witaminy C, jak i cebulę, więc polecam taki posiłek podczas choroby. Dobra, lecimy dalej. Kolejny posiłek będzie mega prosty, bo jest to gotowa lasagna z Biedry. Zaraz ją wrzucę do mikrofali. Generalnie, no jak mówiłem, moja dieta ma być prosta, szybka. Kalorie i makroskładniki mają się w miarę zgadzać. Do tego wiadomo, mikroskładniki i tak dalej. Warzywa jasne, ale po prostu to trzeba przeplatać. Wcześniej załóżmy zjem jakąś miskę warzyw, później jeszcze zjem też miskę warzyw, jogurt naturalny i tak dalej, będzie zdrowo fit. A teraz będzie w miarę ok, a i bardzo szybko, także wrzucamy do mikrofali. A i powiem, że generalnie tu jest kilogram lasagne, tam jest zadyszka jakoś.
Więc połowę spokojnie zjecie, więcej to już nie zjecie. I jest, no wiadomo, nie porównujmy do takiej, którą sami zrobimy, ale jest tak to poza tym bardzo smaczna. Polecam. I generalnie chujówka, muszę zapierdzielać do sklepu, bo nie mam rzeczy do ostatniego posiłku. Ale dobra, widzimy się w kolejnym, a później ostatni. Dobra, ostatni posiłek, lecimy z tematem. Generalnie chcę Wam powiedzieć, że trzeba po prostu kombinować z dietą, jak się chce, to się wszystko da. Miałem sobie zrobić twaróg, płatki jaglane i tak dalej, kaki miałem mieć, miałem mieć banana, a wyszło całkiem co innego, po prostu jak przemyślałem to i będzie równie spoko. Generalnie miał być twaróg i jogurt naturalny, ale okazało się, że mam serki wiejskie po prostu do jutra, do siódmego, pach, więc dwa damy tam. Dalej, zamiast płatków jaglanych, których nie znalazłem, więc musiałem się poratować, owsiane, pach. I generalnie w sklepie nie było kaki ani banana, więc gruszka i jabłko. To tyle? Wow, pokroiło się. I płatki owsiane się tu znalazły. sto gram płatków owsianych, gruszka, jabłko w kostkę i przykrywamy talerzem. Chciałem się nawet iść po talerz, przykryłem to po prostu deską. Z zegarkiem w ręku minęły trzy minuty, bo się nawet zagapiłem, a to bez problemu już fajnie wyschło. Teraz tak, pach. Oh no, jeden serek wpadł przez przypadek. No dobra, drugi też. Pół. Zwolnienie blokady owocowej. Dobra, bo nic z tego nie będzie. Będzie więcej na podłodze. No i generalnie myślę, że tym posiłkiem mogę kończyć powoli odcinek. Gdzieś na pewno będziecie mieli już posiłki, ale będziecie mieli jeszcze raz. Lista składników także będzie. No i co? Widzimy się w przyszłym tygodniu, będzie już tylko jeden film. Kolejny odcinek serii Droga do Sceny. Sopot tuż tuż. Może coś z tego będzie. Pozdro!